Jeżeli opady, to może lepiej tą wycieczkę odłożyć na inny termin. Jeżeli planujemy dzisiaj wyjazd na wycieczkę gdzieś na terenie całego kraju, no to warunki do podróżowania optymalne w całej Polsce. Za to warunki biometeo niekorzystne, to za sprawą wysokiej temperatury. No ten biometr będzie się zmieniać, optymalny tylko na krańcach północnych, bo tam delikatnie chłodniej. Temperatura odczuwalna dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa stopnie. No i sprawdźmy jeszcze, jak jest z jakością powietrza. No faktycznie mogłoby być lepiej, sporo odcieni jasnej zieleni. Zawsze aktualny raport smogowy w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.
Patrycja Zahorska, wydarzenia sportowe.
Dzień dobry.
Dzień dobry i raport z Paraolimpiady.
Raport z Paralimpiady, raport też w sumie z ostatnich dni, bo z Paralim-, igrzysk, z Igrzysk Paralimpijskich wracają już oczywiście polscy sportowcy. Wczoraj witaliśmy ich, w sumie codziennie witamy ich na lotnisku w Warszawie. No świetne to są obrazki, świetne przeżycia.
Ty ich witałaś.
Tak, wczoraj witałam ich ja, więc tutaj tenisiści stołowi przylecieli około godziny trzynastej zero pięć dokładnie, e, więc chwilę później wyszli, kibice czekali, cze-, może nie aż tak dużo, jak się spodziewałam, e, ale na pewno była rodzina, bliscy, były kwiaty biało-czerwone, no i też wzruszenie i porozmawiałam z nimi chwilkę, tak, więc te medale na szyi mieli, to Natalia Partyka dwa medale, tutaj Patryk Chojnowski też dwa medale, Piotr Grudzień też dwa medale, więc naprawdę to są e, świetni tenisiści, e, też utytułowani bardzo.
To zawsze bardzo miłe.
Natalii Partyki to był dwunasty medal, dwanaście medali w sumie już zdobyła łącznie w karierze. Wspominała, że właśnie w wieku jedenastu lat już wystartowała w Igrzyskach Paralimpijskich i też swego czasu startowała w olimpijskich. Teraz rozmawiając z nią powiedziała, że już te olimpijskie chyba odpuszcza, chociaż jeszcze nie jest przekonana do końca, ale skupi się tylko na Igrzyskach Paralimpijskich, tam chce jeszcze startować. No i wiele pięknych imprez jeszcze przed nimi.
Rekordy medalowe pewnie.
Rekordy medalowe, no już swoje rekordy e, bije. No i my też czekamy na więcej medali. Na razie jest dwadzieścia jeden na koncie, dwadzieścia cztery było w Tokio. Więc cały czas jeszcze mamy szansę, bo dzisiaj i jutro para igrzyska trwają. ósmego września zakończenie. Na ten moment cieszymy się z tego, co mamy. dwadzieścia jeden medali. Wczoraj właśnie cztery medale zdobyli Polacy na Igrzyskach Paralimpijskich. Michał Dąbrowski walczył brąz w szpadzie na wózkach. Trzy krążki padły łupem naszych lekkoatletów.
W sporcie, jak w życiu, niemal wszystko się zmienia. Niemal, bo niezmienne pozostaje jedno. Królowa średnich dystansów na Igrzyskach Paralimpijskich jest tylko jedna. Barbara Bieganowska-Zając od Sydney nie schodzi z najwyższego stopnia podium. W Paryżu powiększyła kolekcję medalową o piąte złoto, nie dając szans rywalkom. Nad drugą Ukrainką miała blisko trzy sekundy przewagi. Pięciokrotna mistrzyni paralimpijska, siedmiokrotna mistrzyni świata nie zamierza jednak spoczywać na laurach.
Ja jestem bardzo, bardzo szczęśliwa i wzruszona tym, że mogłam obronić kolejny swój tytuł. Sobie nie wyobrażam dnia, kiedy ja wstaję i, i mówię, nie chce mi się albo nie mam ochoty. Nie, ja po prostu wstaję z takim zapałem. Nie ma takiej rzeczy, która by mnie powstrzymała. Potrafię upaść i potrafię wstać i iść dalej.
Mistrzowski tytuł z Tokio obroniła też Karolina Kucharczyk. W finale skoku w dal uzyskała pięć osiemdziesiąt dwa. To najlepszy wynik w tym sezonie.
Jestem bardzo szczęśliwa. W tym roku miałam bardzo roller coaster. Jeden start w sezonie tylko w Szwecji zaliczyłam. Naderwałam lewy dwugłowy, potem prawy dwugłowy. W ogóle startowa- nigdzie nie startowałam. Żeśmy dwa obozy zaliczyli i to wystarczyło.
Trzeci medal wywalczył chorąży reprezentacji Polski. Maciej Lepiato wyskakał sobie brąz. Na najniższym stopniu podium stanął razem z Uzbekiem, z którym uzyskali dwa zero trzy.
Mimo tego, że, że wiadomo, ambicje sportowe gdzieś tam nakazywały myśleć o wyższych, ładniejszych medalach, to bardzo się cieszę teraz już po, po konkursie z tego brązowego medalu i, i, i cieszę się, że kolejny rok, kolejna impreza mistrzowska i wracam z medalem.
A od rana kolejne szanse na medale. Między innymi w pchnięciu kulą zobaczymy Renatę Śliwińską, a w finale dwustu metrów Michała Kotkowskiego. Ze Stade de France Bożena Pieczko, Polsat Sport.
Za niespełna tydzień, a dokładnie trzynastego września, siatkarze wrócą na, na ligowe boiska i tuż przed startem Plus Ligi. Dziś i jutro trzy polskie drużyny oraz gość z Włoch zagrają w Lublinie w trzecim Bogdanka Volley Cup imienia Tomasza Wójtowicza.
Tak obsadzonego międzynarodowego turnieju siatkarskiego w Polsce jeszcze nie było. W Bogdanka Volley Cup imienia Tomasza Wójtowicza zagra ośmiu finalistów Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. Do rywalizacji przystąpią mistrz Polski i finalista Ligi Mistrzów Jastrzębski Węgiel, klubowy mistrz świata i mistrz Włoch Susa Vim Perugia, zdobywca Pucharu C E F Asseco Resovia oraz gospodarz Bogdanka Luk, w której barwach zadebiutuje Wilfredo Leon. Jeden z liderów reprezentacji Polski w Lublinie już czuje się jak w domu.
Czuję się, jakby urodziłem się tu. Tak e, oni mnie, mnie potraktowali. Serio, widać, że są bardzo zaangażowani się, bardzo kochają siatkówkę, no i w ogóle jak na swoim imieniu też bardzo się są zakochani.
Transmisję z Lublina w Polsacie Sport jeden, przedmeczowe studio dziś od godziny szesnastej.
A o godzinie dwudziestej oczywiście nasz magazyn paralimpijski. Codziennie dla Państwa go wydajemy. No i mamy nadzieję, że dzisiaj wieczorem też będziemy mówić, mamy medal. Oby było jak najwięcej.
Bardzo dziękuję za spotkanie i do zobaczenia.
Dziękuję. Dzięki.
Patrycja Zahorska. To u nas jeszcze dwutygodniowe bliźniaki pandy urodzone w berlińskim zoo rozwijają się znakomicie, przybierają na wadze, obecnie ważą pięćdziesiąt jeden i czterdzieści pięć dekagramów, czyli dwa razy więcej niż po narodzinach.
Wracamy do Państwa punktualnie o dziesiątej trzydzieści z kolejną porcją informacji. Do zobaczenia.